Cześć, z tej strony Mike, witam w kolejnym odcinku z serii Newsflash i dzisiaj krótka informacja na temat E T F-ów, ponieważ właśnie pojawiła się informacja, że dwa E T F-y nie zostały odrzucone, ale S E C dał sobie więcej czasu na to, żeby je przeanalizować, e, pod kątem ochrony inwestorów i tak dalej. E T F-y, o które chodzi. Pierwszym E T F-em jest E T F złożony przez Bitwise. E, drugim E T F-em, który został przesunięty, jest E T F złożony, wniosek właściwy E T F złożony przez VanEck i SolidX. Komisja wyznaczyła datę szesnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku i do tego czasu komisja S E C, czyli ta amerykańska komisja giełd i papierów wartościowych, albo zatwierdzi E T F, albo go odrzuci, nie zgodzi się na zmianę zasad. E, wniosek Bitwise'a został złożony, e, z New York Stock Exchange Arca, został opublikowany w rejestrze federalnym piętnastego lutego dwa tysiące piętnastego, piętnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oczywiście do tej pory E T F-y wszystkie były przez, e, odrzucane przez, e, S E C ze względu na to, że głównym zastrzeżeniem jest niestabilność kursów i łatwość manipulacji kursem Bitcoina czy też innych kryptowalut. To było główne zastrzeżenie S E C-u i dlatego te E T F-y są odrzucane. Czy to się zmieni? Tak naprawdę tego nikt nie wie. Można się oczywiście tutaj do-, doszukiwać teorii spiskowych i różnych innych rzeczy, że to wszystko chodzi o to, że jak krypto zacznie rosnąć, to, e, to E T F-y zostaną zatwierdzone, żeby jeszcze dociąg-, dociągnąć rynek, że jak B A K T będzie i tak dalej. Ja myślę, że tutaj no, oni profesjonalnie do tego podchodzą, co mieliby na tym ugrać, aczkolwiek no, to są Stany Zjednoczone, wiadomo, że światem rządzi pieniądz i tak to bywa. No a jakie jest wasze zdanie na temat E T F, E T F-ów? Czy uważacie, że E T F-y mogą pociągnąć rynek, rozpocząć kolejną bańkę? Czy uważacie, że E T F-y już nie robią na nikim wrażenia i jest to burza w szklance wody i wiele hałasu o nic? Wypowiedzcie się w komentarzach. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się ciepło i miłego weekendu.